Dla mnie smak biblioteki, mojej biblioteki, czyli biblioteki w Józefowie, są to przede wszystkim kryminały i biografie. Są to książki z dobrym zakończeniem i dobrą historią. Jest to zapach kwiatów i drzew z ogrodu, który jest za biblioteką, oraz śmiech dzieci z placu zabaw. Są to panie, z którymi zawsze można porozmawiać o książkach, które dobre książki doradzą i powiedzą, które warto przeczytać. Ale można z nimi porozmawiać nie tylko o książkach. Jest to miejsce, które kojarzy mi się z grami planszowymi, ponieważ takie spotkania organizowaliśmy jako harcerze. Życzę mojej ukochanej bibliotece coraz więcej czytelników.